Radio Elka, lokalne radio.
W dwóch samorządach naszego regionu walka o fotel burmistrza była niezwykle zacięta. O wygranej decydowało kilkanaście głosów. Tak było w gminie Krzywiń, gdzie Przemysław Kaczor otrzymał siedemnaście głosów więcej od Leszka Majchrzaka i w Bojanowie, gdzie Paulina Wolsztyniak pokonała Marcina Triepsa osiemnastoma głosami. Wyniki pokazują, że zwycięzcy przejmują władzę w mocno podzielonych gminach i zjednoczenie społeczności będzie stanowiło duże wyzwanie. Pani burmistrz elekt Bojanowa, Paulina Wolsztyniak jest naszym gościem. W studiu także Jarek Adamek.
Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry, pani burmistrz.
Witam serdecznie pana, witam serdecznie słuchaczy i mieszkańców gminy Bojanowo.
Kiedy pani słyszy słowa pani burmistrz, to reaguje pani już, czy jeszcze nie?
Jeszcze chyba to do mnie nie dociera.
siedemnaście, nie, przepraszam, osiemnaście głosów y, przewagi. Y, bardzo niewiele. Do której godziny pani prowadziła kampanię wyborczą w piątek?
Do, praktycznie do północy. Praktycznie do północy na portalach, komentarze, rozmowy. Bardzo, bardzo długo.
Opłaciło się.
Tak, opłaciło się.
Opłaciło się. Kiedy pani wiedziała, że pani wygrała? Wczoraj to była późno wieczorem, chwilę przed północą i wielka feta wtedy u pani.
Chwilę przed północą. Tak, oczywiście. Zaskoczenie, no takie niedowierzanie, ale takie bardzo pozytywne. Nie spodziewałam się, przyznam szczerze. Nie wynikało to jakby z braku mojej pewności siebie, ale po prostu z pokory, z tego, że kampania zarówno moja, jak i pana Marcina była taka bardzo widoczna i na portalach społecznościowych, i, no i na ulicach Bojanowa.
Czy to była ostra kampania? Czy można powiedzieć, że wykopaliście między sobą rowy, które teraz trudno będzie zasypać?
Nie, myślę, że to była bardzo merytoryczna i taka czysta kampania.
Bo jest pani właśnie w takiej sytuacji, że pani nie ma większości w Radzie.
To prawda.
Pani przeciwnik ma większość w Radzie, więc żeby...
Tak.
No nie, no można rządzić nie mając większości, ale jest to bardzo trudne, ale żeby właśnie realizować te różne plany, musicie się porozumieć.
To prawda. Natomiast myślę, że tutaj na ostatniej rozmowie w, w radiu deklaracja ze strony pana Marcina padła, że jest otwarty na tą współpracę i myślę, że ona taka będzie.
A był już telefon od pana Marcina do pani?
Nie, nie, jeszcze nie.
Czekamy.
Czekamy.
A pa, pani pierwsza nie zadzwoni, bo to nie wypada, żeby kobieta pierwsza dzwoniła.
Myślę, że poczekam na ruch pana Marcina.
Yy, proszę państwa, pani Paulina jest też tak o tyle specyficznym burmistrzem, że jest pani osobą debiutującą w ogóle w samorządzie.
Tak.
Więc dla pani to jest coś zupełnie nowego.
Tak.
Jak się pani z tym czuje?
E, <laughs> przyznam szczerze, y, jakby podchodzę do tego w ten sposób, że nowe doświadczenie, nowy powiew takiego świeżego powietrza do urzędu. Natomiast zamierzam bazować na wiedzy i doświadczeniu pracowników, którzy są w samorządzie. Obecny pan burmistrz, pan Maciej, dzisiaj do mnie zadzwonił, zadeklarował mi przekazanie e, obowiązków, przekazanie urzędu, tak żebym się czuła dobrze Myślę, że to jest bardzo miłe z jego strony, że tak podeszedł do tego tematu.
Mhm. To jak już pani zaczęła o tych pracownikach, no chciałem pytać o personalia. Czy już pani wie, z kim, kto będzie pani najbliższym współpracownikiem?
Tak, wiem, dzisiaj rano padła z mojej strony taka oficjalna, jakby oficjalne zapytanie do tej osoby. Wyraziła zgodę, natomiast dziś jeszcze nie chciałabym personalnie mówić, kto to jest, dlatego że ta osoba musi się też wywiązać jakby ze swoich zawodowych zobowiązań i, i jakby ustalić ze swoim obecnym pracodawcą.
Mhm, czy jeszcze szefowi nie powiedział.
E, tak, aczkolwiek tutaj tylko chciałabym zaznaczyć, że jest to osoba z kilkunastoletnim doświadczeniem samorządowym, także będzie dla mnie na pewno dużym wsparciem.
Ale zupełnie nowa osoba, rozumiem, w urzędzie w Bojanowie.
Tak, zupełnie nowa, tak.
Mężczyzna, kobieta.
Kobieta.
Kobieta. Będą dwie panie rządzić Bojanowem.
Tak. Tak.
Kiedy pani oficjalnie tutaj odpali, bo teraz już teraz całe Bojanowo się zastanawia.
<laughs> Nie zastanawiałam się, powiem szczerze, jeszcze nad tym. Dopiero jak będę miała takie potwierdzenie, kiedy rzeczywiście możemy nawiązać tą współpracę i, i jakby będzie decyzja taka konkretna co do daty, kiedy możemy rozpocząć.
W magistracie bojanowskim pewnie troszeczkę nerwowa atmosfera jest i tak czekają, co pani powie teraz o tym, czy jakiś przegląd kadr pani szykuje solidny.
Nie, nie. Chciałabym współpracować z obecnymi pracownikami, przeprowadzić rozmowy, być może jakby zmiana struktur organizacyjnych, ale nie planuję zwolnień.
Mhm. A plany najważniejsze. Sytuacja jest taka, że pani właściwie zastała już budżet, bo jesteśmy w kwietniu. Budżet został uchwalony z końcem roku na cały ten rok, więc właściwie musi go pani zrealizować. No ale w którymś momencie przychodzi czas na te swoje autorskie pomysły. Czy pani już wie, czym się pani pierwszym zajmie i jakie rzeczy będzie pani chciała Radzie przedstawić jako projekty uchwał?
E, powiem tak, jakby aż tak daleko nie, nie wybiegałam z tym, co będzie pierwsze, jeżeli chodzi o projekty uchwał. Natomiast tak jak, tak jak pan tutaj zaznaczył, no, trzeba kontynuować to, co zostało zaczęte i, i jakby w trakcie realizować te zadania. Za chwilę wiemy, że K P O zostanie uruchomione, będą nowe programy i jakby przyglądać się całej gminie, temu, co, że tak powiem, zostanie zaproponowane z Krajowego Planu Odbudowy i, i, i jakby w tym kierunku iść.
A jeżeli idzie o pani pomysł z kampanii wyborczej, to który jako pierwszy powinien się doczekać realizacji?
Zadeklarowałam chęć spotkania z, z reprezentantami klubów piłkarskich odnośnie boiska sportowego. Obecny włodarz deklarował, że złoży wniosek o dofinansowanie na budowę boiska sportowego, więc Jakby chciałabym e, przyjrzeć się temu, czy rzeczywiście to, ten wniosek został złożony, a jeżeli nie, to czy on w takiej formie, jak zostało zaprezentowane, jest realny do, do tego, żeby go mm, złożyć.
Mhm. Znaczy trzeba mieć wkład własny, trzeba dokumentację mieć, tak?
Dokładnie tak.
Więc to są te dwie najważniejsze rzeczy.
Dokładnie tak. Tak, oczywiście.
Czyli boisko solidne, czy stadion?
Powiem tak, nie zaopatrywałabym się na budowę nowego, bardziej byłabym skłonna ku temu, żeby zmodernizować ten, który obecnie funkcjonuje, natomiast to jest tylko jakby pomysł. Chciałabym skorzystać z wiedzy i doświadczenia osób, które się zajmują dzisiaj klubami piłkarskimi czy lekkoatletyką.
Okej. No i teraz tak, kiedy zaprzysiężenie, czy już wiadomo, kiedy ta sesja?
Nic nie wiem jeszcze. Nie, jeszcze. A sesja jest siódmego, natomiast co do zaprzysiężenia, jutro mam nadzieję z panem, panem Maciejem ustalić.
Znaczy ja myślę, że będzie pani zaprzysiężona na tej sesji po prostu.
No to jest.
Więc od ósmego tak naprawdę będzie pani rządzić gminą Bojanowo. No cóż, dwa słowa na koniec do wyborców.
Bardzo dziękuję za zaufanie, a wszystkim tym państwu, którzy mają wobec mnie jakieś wątpliwości, chciałabym e, jakby zdobyć to zaufanie poprzez ciężką pracę.
Tak, szanowni państwo, przed państwem wynajęta przez państwa do roboty na najbliższe pięć lat pani Paulina Wolsztyniak, nowa burmistrz elekt gminy Bojanowo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.